Cześć wszystkim, z tej strony Markniv, zapraszam was na kolejny odcinek z The Battle of Polytopia. Tak na wstępie chciałbym was bardzo przeprosić, bo miałem być już tydzień wcześniej, ale się okazało, że te słuchawki po prostu przyjdą troszkę później i no po prostu ich nie zabrałem, ale na szczęście udało mi się je wcześniej zabrać, bo miałem je zabrać jeszcze o wiele później, ale udało mi się teraz właśnie zabrać. I tak w ogóle to dawno nie było tej serii i szczerze nie wiem, co to się w ogóle działo. Bardzo, w ogóle nie wiem. O, tu widzę, że jakiś zamek kolejny zajęliśmy, ale na tym hardzie to na serio jest trudno. Patrzcie, ja mam tylko jeden zamek. No teraz na szczęście udało mi się zająć drugi zamek. <laughs> Bardzo dobrze. Co to w ogóle, co to jest? Coś niebieskie odchodzi z tymi niebieskimi. A dobra, już nieważne. Nic nieważne, nieważne. Co my w ogóle tu mamy? Jakie my technologie tu mamy? Okej, mamy takie. Na szczęście wszystko to, co powinienem, to odkryłem. No, nawet szczerze powiem, że to, co najważniejsze, odkryłem. Wszystko najważniejsze. Trade, ale to przecież nie można jeszcze handlować. Tylko że widzę, że kiepsko u mnie z gwiazdkami, to bardzo ciężko. Masakra na tym hardzie, bardzo, bardzo ciężko jest. Ojeju. Ten mi zaraz padnie, kurczę, ja tu nie zdążę nawet dojść. Bo ten go zaatakuje. No i dobra, no to już i tak mam po tym zamku. Zająłem go tylko tak naprawdę na chwilę. Kurczę. Ciężko. Szczerze bardzo ciężko. No bo patrzcie, on mi teraz we mnie, no niby tam uderzy, ale ja go zabiję. No i później następny mnie uderzy. No i w tym jest problem. Czy mnie nie uderzy w ogóle? Nie gadajcie. Zniszczył! Tamci ich zniszczyli. Ale fuks! Ale fuks! Ale fuks. I teraz Knighta, no i pięknie, został ocalony ten zamek. Bardzo się z tego cieszę. Tutaj od razu zaatakujmy tego. Od razu napierajmy, od razu napierajmy. Dopóki oni walczą z tamtymi i zniszczmy tego przy okazji. Okej. Kurczę, katapultę mi się tu przydało zbudować, ale no niestety nie mam jak. Mam dużo tych wielorybów, no nie za bardzo, mam tylko jednego, więc jednak nie będę mógł zbudować, a czy zbudować. Zbadać o właśnie tej, niepotrzebnie, bo mam tylko jednego, ale czy potrzebnie, no bo to, nie, na następną rundę właśnie to zbadam, bo to zajmuje tylko, to tylko potrzebuję 8 gwiazdek do tego, a jak to wezmę to zbadam, to dostanę 10, no dobrze pamiętałem. Więc to jest spoko, spoko sprawa. Więc w następnej turze sobie to sprawdzę. No to zawsze te dwie gwiazdki, to zawsze to jest fajnie, zawsze mieć.
Ale ci wygrywają z nimi, to jest troszkę źle, ale troszkę dobrze, no bo się później skoncentrują na nas, ale ci już napierają, no nie. Kurczę, oni mają lepsze jednostki aktualnie. Bo oni oczywiście mają więcej gwiazdek, w tym jest problem. Ty wiesz co, panie, może się lecz, to będzie dobrze, jak się uleczysz. O, tak, pięknie, kolejny, kolejny, kolejny zamek dla nas. I o to chodziło właśnie, żebym nie zapomniał. Okej, no to sobie to zbadajmy. I dostaniemy 10 gwiazdek i to jest właśnie fajne. Zbadaliśmy sobie za 8 i za 10 dostaliśmy gwiazdek. Znaczy 10 dostaliśmy. O, mogę w końcu katapultę. O, ale ich teraz będę robił. W końcu katapultę. Dlaczego ich nie mogę zaatakować? Dobra, nie wiem. Uleczę się. Zawsze coś. Tylko ten koleś, o ten Swordsman. Swordsman. <laughs> Swordsman, zabije mi go na hita. Coś tu mogę jeszcze zbadać. A czekajcie, ja mam 9 gwiazdek, właśnie. Tu też katapultę sobie zróbmy. Wyszkolmy. A tak w ogóle to dziękuję wam za 45 subskrypcji. To bardzo dużo mnie motywuje. 45 subskrypcji. Wow. Po prostu wow. No nie, zajęli. Jak to, co tu się stało? Oni pogięli do reszty? 2, 4, 5, 6, 6 konnych? Oni pogięli do reszty. Kurczę, ja i tak muszę cofnąć tą katapultę, muszę to zrobić Knighta. Kurczę, o, ci się cofnęli tutaj. Tego wyleczmy. Katapulta. Zajmiemy te... O nie, nie zabiliśmy. A, to zabiję go? Kurczę, jeszcze 1 HP, serio? 1 HP. Serio? No niemożliwe, po prostu niemożliwe. Po prostu niemożliwe. Wiecie co, ja może troszkę oddalę ten mikrofon, bo się boję, że słychać tak troszkę moje oddychanie za bardzo. Nie wiem, pierwszy raz nagrywam z tym mikrofonem i powiedzcie, czy mam go troszkę oddalić, czy co, czy tam jest... A czy ja szczerze to sam sprawdzę, nawet nie musicie szczerze pisać. Nie wiem, po co zacząłem ten temat, żebyście <laughs> powiedzieli, szczerze ja to sam przecież sprawdzę. A to jest taki pierwszy filmik właśnie z tym mikrofonem. Mam nadzieję, że o wiele lepiej się to sprawdzi. Kurcz, to nie dosięga tam. Zabiję tego. O, mu zadałem 10 HP. Nie zabiję go, kurcz. A tym dojdę? O, może tym go jeszcze zabiję? O, przepraszam, chyba zaraz kichnę. Czekajcie, zaraz wracam. Okej, już jestem. A. Boże, zamuliłem się przez chwilę, <laughs> nie wiem dlaczego, ale od razu weźmy ich tutaj pozabijamy. Ten ma 5, tam jest Knight, ale wolę tego szybko zabić. Ten ma mało HP, więc go zabijmy, żeby już więcej mnie nie uderzył. Jestem na 5. miejscu. Jestem na ostatnim z tych żyjących.
Pff, nie, to na 100% przegramy. Ale zawsze warto próbować na hardzie. Masakra, jak ja przegrywam na tym hardzie. Ciężko, ciężko, ciężko i jeszcze raz ciężko. Co tu się dzieje? Oni tyle tych jednostek mają. Ci pomarańczowi mają bardzo dużo koniarzy. Bardzo, o nie. O nie. Wkraczają knajcy. O nie. No, ja żem źle zrobił, bo ja żem tutaj tą katapultą nie uciekł i teraz nie produkowałem jednostek. Okej, dobra, przepraszam za to cięcie, ale no po prostu musiałem na chwilę pójść, musiałem coś sprawdzić. A tak po trochę na co ja w ogóle kończyłem, już po prostu nie wiem co... Dobra, zacznę tak, co my tu możemy zrobić? Na pewno możemy zrobić tak, zabić go. To na pewno możemy zrobić. Kurczę, nie dosięgniemy tą katapultą. A możemy zrobić tak, tak. Potem walnąć tym tego i tym zabić to. Dobra, porobiony. Tylko że to... O nie, ja mogę stworzyć tutaj Knighta. Problem, kurczę, duży problem. Co mi tu za podpowiedzi znowu? Wiem. O, ja nie połączyłem nawet drogą. Ale jestem... Dobrze, że spojrzałem na to. Gdybym nie spojrzał na to, znaczy na tą podpowiedź, to bym nie zauważył, że ja nie stworzyłem drogi do tego miasta. Kurczę. Żebym nie zauważył, masakra. O, już przychodzi, już, no kurczę, a zająłem, już mnie... Co? Co? Ja się pytam, co? No jak ja mam go teraz pokonać? Jak ja go mam teraz? Co mi zabił katapult? No ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Ja muszę połączyć to miasto z drogą. To miasto drogą, o. Kurczę, no ja tu nie mogę zrobić. Jaka dupa. Ale będę tylko tym atakował. Ile mu zadam? No nie za dużo. Ale zawsze coś. Tym się wycofam. O, tu w ogóle coś, ktoś tu jest, ty. No nie. Ale teraz zrobili... O, odzyskali to miasto. O nie. O nie. To miasto jest puste. Jezu, ale że teraz błędów dużo zrobił. Kurczę. Co wy mi tu... No nie, zabili mi jeszcze Knighta.
Knajta mi zabili. Ja już prawie nie mam jak się bronić. O co? Gdzie on poszedł? Tam poszedł. To ja sobie tu pozabijam. Nara. Nara. O, jeszcze tu knajtę se stworzę. Aha, dobra, to se stworzyłem knajtę. Zapomniałem o tym. Kompletnie o tym zapomniałem. Serio, tylko tu mogę pójść. Kurczę. Kurczę, czy. Bardzo ciężko jest na tym hardzie. Co to w ogóle się tam dzieje? Oni cały czas tu walczą, a ci są bardzo już osłabieni, ci różowi czy tam fioletowi. Nie wiem. To są chyba różowi. Przepraszam. Czekajcie, ja się wysmarkam. Masakra, no co jest ze mną? Okej, już jestem. Jezu, ile oni w ogóle to armii ty mają, no. Patrzcie, co to w ogóle jest? No jak ja mam tu coś zrobić? O, dobra, zrobię tak. Pa, pa. Serio? Zapomniałem o tym. Ojej, co ja żem zrobił? Co ja żem najlepszego zrobił? Zamiast poczekać, zabić tego koniarza na tym, teraz sobie podszedłem tym koniarzem, no. A czy moim koniarzem? Boże, co ja żem zrobił? Co ja żem teraz wykminił? Zrobię tak, tak. Najpierw zaatakuję tym. Co? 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 To było? What? Dobra. Spoko. Spoko, okej. Okej, nieważne. <laughs> Nie komentuję tego, co tam się właśnie stało. Masakra. A jakie tu bitki się cały czas u nich toczą? Bardzo dużo ich tam jest. Kurcz. Oni cały czas nabierają, oni tam dalej jeszcze mają jakiś zamek. No nie wierzę, znowu mnie na kichanie zbiera. Przepraszam, zaraz przyjdę. No tak, strasznie coś na kichanie mnie ostatnio zbiera. No nie, teraz znowu to jest wolne, ja nie mam tu nikogo, ale dobra, stworzę od razu katapultę. Kurczę, czy moja siostra da mi w końcu spokój? <laughs> Nie mogę przez nią nagrać. Okej, co my tu w ogóle tu mamy? Czy zniszczę ich, jak ich zaatakuję? Szczerze nie jestem przekonany, ale mogę zrobić tak. Ale nie, przecież... O, nawet nie wiem, co się martwić, szczerze. <laughs> I tak ich załatwiłem. Tutaj jest... Kurczę, ten zamek. No ja muszę go w końcu przejąć. Ileż można się starać o ten zamek? No ileż można... <laughs> Ileż można się starać o ten zamek?
O nie, o nie, nacierają na mój zamek. Tu nacierają, tam nacierają. Jezus, ile ich tu jest. Ale dobra, ja zajmę ten zamek, tylko że się i tam i tak nie wybronię. No cholera, jak to jest ciężko. Wiecie co, ja chyba myślę, że w tym odcinku już nas zniszczą nas. Zobaczcie. Ja już tu nie mam z czego, z czym się, czego się, z czym, czym się bronić. No niby tam zajmuję, ale no zobaczcie, ile tu ich tu jest. No zaraz zabiją. Masakra. Zniszczę go? Kurczę. Ojeju. Co za pech. Po prostu najzwyklejszy pech. Czy ja mam? O, mam ryby. No dodam sobie do populacji. Bo i tak nie wykorzystam. Wszystkie miasta mam zajęte. Ale to miasto jest duże. Piąty poziom ma. O właśnie, muszę ją połączyć. Ale teraz będę zarabiał 15. Więc mam nadzieję, że uda mi się utrzymać tego miasto długo. Aha, super. To utrzymałem go bardzo długo. Bardzo długo go utrzymałem. <laughs> A wiecie co? Czekajcie. Ja już wiem, co zrobię. Już wiem, co zrobię. Zrobię tak. I papa. I dobra, dziękuję. Pięknie, a teraz tam nowego. Jest na razie mniej więcej ok. Ty muszę i tak podejść bliżej, kurczę. Jest bardzo ciężko. O, tu mogę jeszcze jedną drogę sobie postawić przy okazji. Tego sobie podleczyć. Mogłem, kurczę, nim odejść. Bo teraz ten mi go zniszczy. Kurczę. Ciężko, ciężko, ciężko. Co my tu mamy? Ci cały czas nacierają, jakby nie mogli pójść na tych różowych. No nie. Zajęli mi miasto. Teraz zajmą. No i dupa, no i dupa. No i dupa. No i dupa. Ile razy się to powtórzę? O Jezu. Dobra, papa. Już dwa miasta mam zajęte. Kurczę, no nie wierzę, po prostu no nie wierzę w to. No i dobra, no to moja cywilizacja zaraz padnie. Ale walczyłem, walczyłem dzielnie, walczyłem dzielnie, to jest ważne. Nawet udało mi się dwa zamki zająć, ale no zobaczcie, ich jest po prostu za dużo. Normalnie jak się nazywa, jak jakaś plaga w ogóle. Masakra. Takich jest dużo. Ja się tu nie... Dobra, ja już na pewno zginę. Patrzcie, jaką oni mają armię. Jezu. Co to jest? Ludzie. Jak ja z takim czymś mam wygrać?
Dobra, wiecie co? Ja sobie w tym momencie zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i że się nie obrazicie za to, że w tym odcinku tyle było przerw i w ogóle cięć. A tak to mam nadzieję, że się też cieszycie, że już wróciłem. Już teraz pełnoprawnie mogę uznać, że jeśli będzie mi się dobrze nagrywało, to dalej będę nagrywał. Już teraz nic mi nie stanie przeszkodzie, no bo mam dobrą jakość, mam dobry dźwięk, więc co tu chcieć więcej, więc narazka.